Dzień dobry Państwu, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Pomeczową konferencję rozpoczynamy od trenera drużyny gości Radomiaka Radom, pana Bruno Baltazara. Będzie tłumaczona przez Rolando Tomasa. Później przejdziemy oczywiście do pytań. Najpierw poprosimy o taką ogólną ocenę tego spotkania.
It wasn't the result we were expecting today here in Gdańsk.
Nie był to rezultat, którego się spodziewaliśmy przeciwko Lechii Gdańsk.
We prepared the game really well in a good week, and we were really confident for this game.
Przygotowaliśmy się bardzo dobrze do tego spotkania i byliśmy bardzo pewni w naszych działaniach.
I think it was a really strong start of the game from Lechia in the first 15 minutes.
Pierwsze 15 minut Lechii był to bardzo mocny start z ich strony.
They created us a lot of problems and they pushed us back to our box.
Zepchnęli nas do naszego pola karnego i stworzyli wiele groźnych sytuacji.
After that, step by step, we start to balance the game and to have more ball.
W dalszej części meczu udało nam się balansować mecz i mieć więcej piłkę.
We created 2-3 chances, clear chances to score. Wolski, Rocha and Paulo Henrique in the first half to score, and 1-0 up in the halftime.
Stworzyliśmy sobie dwie dogodne sytuacje, tam Rafał Wolski i Leo.
After that, in the second half, we also expected a strong start from Lechia, but we still managed to control the game.
Spodziewaliśmy się, że w drugiej połowie Lechia również mocno zacznie i udawało nam się temu się przeciwstawić.
Again, with all due respect, I demand and respect for Radomiak, because it's the second time that there's a penalty against us that doesn't exist.
Jest to drugi raz, druga taka sytuacja, kiedy dostajemy przeciwko sobie rzut karny, który w mojej ocenie nam się nie należał.
I think the VAR needs to help the referees in these specific cases. I cannot understand how the VAR doesn't help the referee.
Myślę, że w takich sytuacjach system VAR musi pomagać sędziom. Nie rozumiem tego, dlaczego VAR nie zareagował.
There was a penalty against Legia, and now here in Gdańsk. That simply doesn't exist, and we get punished because of this.
Podobnie jak w meczu z Legią Warszawa, dostaliśmy przeciwko sobie rzut karny i przez to przegraliśmy mecz.
We kept going and we created more 2-3 clear chances, I would say almost like easy goals to score, but in the end we didn't find the goal.
W dalszej części meczu stworzyliśmy sobie dwie, trzy klarowne sytuacje, ale na samym końcu nie udało nam się strzelić bramki.
Disappointing results, but I want to thank to our fans that came here today, the amazing support they gave us.
Jesteśmy zawiedzeni dzisiejszym rezultatem, ale chciałbym bardzo podziękować naszym kibicom za to wsparcie, jakie nam dali w dniu dzisiejszym.
Almost 600 kilometers between Radom and Gdańsk, and they were here today to support us. It's unbelievable, and thank you to them.
Prawie 600 kilometrów, które nasi kibice pokonali. Wielki szacun, dziękuję bardzo za to.
Dziękujemy trenerze, poprosimy o pytania, jeżeli takie są, proszę o podniesienie ręki. Jest mikrofon na sali, zgłaszał się pierwszy Tymek.
Dzień dobry, Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Panie trenerze, mówi pan, że przegraliście przez rzut karny, którego nie było.
You said that we lost because of the penalty that it wasn't exist.
Ale jak może pan tak mówić, skoro gdyby nie rzut karny, to i tak stracilibyście bramkę, więc wychodzi na jedno.
How? Okay, you say that if not the penalty, we will lose the goal anyway.
No, I'm not blaming the referee for the defeat.
Nie oskarżam arbitra za to, że przegraliśmy.
For the first time in the league, we didn't score goals.
Po raz pierwszy w lidze nie strzeliliśmy bramki.
We create a lot, but the truth is, in the end, we didn't manage to find the goal.
Stworzyliśmy sobie wiele sytuacji, ale na samym końcu nie udało nam się zdobyć tej bramki.
But we start the game with 1 point in the pocket, and because of, in my opinion, one bad decision, it changed the game, and we take 0 points from here today.
Zaczęliśmy mecz z jednym punktem, natomiast jedna zła decyzja doprowadziła do tego, że mamy tych punktów 0.
But of course, we need to be more effective in front of the goal with the 5-6 clear chances to score. We need to be more effective, and we were a bit unlucky too. The ball hit the post twice, so it's <laughs> things of football.
Musimy być bardziej skuteczni. Mieliśmy kilka sytuacji uderzonych w słupek, które nie zakończyły się bramką, ale musimy być bardziej efektywni pod bramką.
I witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener zwycięskiego zespołu, czyli Lechii Gdańsk, trener Szymon Grabowski. Trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry. Przede wszystkim muszę zacząć od dużych gratulacji dla moich zawodników za to, co dzisiaj widziałem, co dzisiaj widzieli kibice. Muszę im podziękować za to, jak zareagowali po zwycięstwie w Zabrzu, bo to był cały czas ten sam poziom, jeśli chodzi o nasz trening, jeśli chodzi o podnoszenie naszej jakości i myślę, że dzisiaj widzieliśmy to. Myślę, że nasza organizacja, jeśli chodzi o tą naszą newralgiczną stronę, czyli grę w obronie była lepsza, była widoczna, a przede wszystkim to takie zaangażowanie mentalne, wiara do ostatniego gwizdka w to, że nie, że wygramy mecz, w to, że nie stracimy bramki. To myślę wszystko poskutkowało tym, że rozegraliśmy w mojej ocenie dobre spotkanie. Mogę powiedzieć, że byłoby bardzo dobre, albo nawet i większych słów używać w momencie, kiedy wykorzystalibyśmy więcej sytuacji. Niemniej jednak, doceniając też rywala, jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tego wyniku. Myślę, że bardzo dobrze weszliśmy w pierwszą połowę. Mieliśmy przewagę. Niestety nie udokumentowaliśmy tego bramką, ale z każdą minutą, kolejną minutą, jeśli chodzi o pierwszą, ale i drugą połowę, dążyliśmy do zdobycia gola. To, co muszę pochwalić zespół, jest to reakcja, jeśli chodzi o momenty obrony wysokiej, kiedy nie pozwoliliśmy w dużej mierze przeciwnikowi rozgrywać piłki na swojej połowie, kiedy te skoki momentami pressingowe były bardzo mądre, przemyślane i naprawdę wyglądało to z mojej perspektywy bardzo, bardzo dobrze. Dlatego gratuluję moim zawodnikom, dziękuję kibicom i jesteśmy naprawdę bardzo dumni i zadowoleni z siebie. Nie tylko, że na tą chwilę wyskoczyliśmy z tej czerwonej strefy, ale jesteśmy zadowoleni, że po tym dłuższym okresie, kiedy nie wygrywaliśmy u siebie, mogliśmy sprawić, że ci kibice dzisiaj wychodzą ze stadionu szczęśliwi. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Poprosimy o pytania. Zgłasza się pierwszy Paweł.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, jakie słowa przychodziły panu do głowy w momencie, kiedy sędzia nie dał dokończyć akcji i przerwał wcześniej, kiedy Maksym strzelił bramkę, sędzia podyktował karnego?
No wiadomo, że nie za bardzo cenzuralne słowa, ale no każdy może popełnić błąd. Myślę, że sędzia zdaje sobie sprawę, że tutaj też takowy popełnił. Niemniej jednak tutaj szacunek dla moich zawodników, że nie za bardzo rozpamiętywaliśmy to. Szacunek dla Kamilo, że w tym trudnym momencie wziął odpowiedzialność na swoje barki, zdobył gola i ta bramka dała nam zwycięstwo.
Proszę, Tymek.
Dzień dobry, Tymek Kobiela, Radio Gdańsk. Trenerze, a sam rzut karny, bo trener Radomiaka powiedział, że z kapelusza.
Jeżeli ten karny był z kapelusza, no to bramkę powinniśmy zaliczyć Maxowi Chlaniowi.
Dobra, a druga kwestia, bo pan powiedział, że pomijając jakby tę sytuację, że tylko skuteczności brakowało, żeby powiedzieć, że ten mecz był bardzo dobry, czy coś więcej, ale ja sobie myślę, że jeżeli bramkarz 3 razy tak ratuje drużynę, to wiem, jasne, bramkarz jest częścią drużyny i też gra jakby z wami, jest was 11, ale to nie wystawia najlepszej laurki jednak obrońcom, zwłaszcza za końcówkę tej pierwszej połowy, prawda?
Jak najbardziej, też tutaj wiadomo, usprawniliśmy pewne rzeczy, dały one nam w końcowej fazie 0 z tyłu i 3 punkty. Zdajemy sobie sprawę, że przeciwnik też mógł wykorzystać swoje sytuacje, bo to nie jest tak, że nie dochodził, dochodził, bo to jest bardzo dobra drużyna, jeśli chodzi o indywidualności z przodu. No ale wtedy myślę, że jeżeli oni by wykorzystali, my byśmy wykorzystali, mecz skończyłby się 4-3.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jacek, proszę.
Jest.
Jacek, a nie działa.
Pan ma taki donośny głos, że chyba będzie słychać daleko.
Powiedz to z przepony, Jacek, usłyszymy.
Dawaj, Jacek, bez mikrofonu.
To ja chciałem nawiązać jeszcze do tego, co Tomek pytał. Końcówka mogła zniweczyć to dobre wrażenie, końcówka pierwszej połowy. I właśnie co się działo w przerwie, na co zwróciliście uwagę, co zmieniliście, bo w drugiej połowie no tam może do jednej, dwóch sytuacji można by było się przyczepić, które Radomiak zrobił, ale już tak niebezpiecznie nie było w waszym polu karnym.
W przerwie było na pewno spokojnie. W przerwie myślę, że było dużo, dużo takiej analitycznej analizy, która miała tylko za zadanie sprawić, żeby ci zawodnicy jeszcze bardziej byli świadomi, jeśli chodzi o wychodzenie mocniej do pressingu. Tutaj mam na myśli czy Antona, czy Rikiego, bo rzeczywiście ta końcówka tej pierwszej połowy właśnie wzięła się w momencie, kiedy wydawałoby się, że dobrze skoczyliśmy, bo skoczył fajnie Riki, tutaj przestrzeń między półprawym środkowym obrońcą a Bogdanem Wieniukiem była zbyt duża. Z tego się wzięła żółta kartka dla Bogdana i za chwilę takie troszeczkę rozprężenie, rozkojarzenie, nie wiem jak to nazwać. Ale to było też sprokurowane tym, że no my żeśmy się źle zachowali tam wyżej. Więc tutaj nie, budowaliśmy się na tych pozytywnych chwilach, a było ich naprawdę, myślę, jak na pierwszą połowę sporo.
I też tak mentalnie na przyszłość już trener się odniósł do tego, że wyskoczenie z tej strefy jakby spadkowej to tak niejako przy okazji, to zapytam, czy pierwsze zwycięstwo u siebie, czy może pierwszy mecz na zero z tyłu jest tą największą wartością tego dzisiejszego meczu? Dziękuję bardzo.
Znowu myślę, że mamy jak po każdym z meczów, które rozegraliśmy w Ekstraklasie, my naprawdę mieliśmy, jeśli chodzi o sztab, dużo momentów, za które chwaliliśmy zespół. Nie do końca to rzeczywiście miało odzwierciedlenie w wyniku, a w zasadzie można powiedzieć mało tego było. Dzisiaj mamy naprawdę dużo takich momentów, nie tylko wynik, nie tylko to, jak wyglądaliśmy, ale pod względem motorycznym wyglądaliśmy, myślę, bardzo dobrze. Pod względem taktycznym wyglądaliśmy bardzo dobrze. Za co też tutaj ukłony w kierunku sztabu, który przygotował zespół naprawdę bardzo dobrze. I także my mamy dużo tych momentów, które na pewno będą nam dawały takie pozytywne paliwo na przyszłość. Wygrana w Ekstraklasie smakuje naprawdę rewelacyjnie, ale wygrana z rzędu, tak jak my dzisiaj, to jest coś fajnego, więc tak jak pan to nazwał, przy okazji wyskoczyliśmy z tej strefy czerwonej, więc mam nadzieję, że przy okazji każdego kolejnego meczu będziemy gdzieś tam się pieli po tych szczebelkach tej drabinki do góry.
I jeszcze jedno odnośnie karnego, bo Camilo Mena podchodząc do karnego raz, że złamał tę zasadę, że faulowany nie strzela. Czy ona nie obowiązuje w szatni Lechii? Generalnie, czy jest hierarchia przy rzutach karnych, bo być może Camilo przy karnym wielu zdziwił dzisiaj. Dziękujemy.
Jeśli chodzi o rzuty karne, jest wyznaczony przed każdym meczem trzech, czterech zawodników, łącznie z zawodnikami, którzy potencjalnie mogą wejść z ławki, także Camilo jest w tej grupie. Ostatnio w treningu też wykonuje to jako pierwszy, więc dla mnie to nie było niespodzianką, że to akurat on wziął piłkę.
A ta zasada, że
Zasada, że jest faulujący, tak, faulowany nie strzela, no jak widać nie obowiązuje.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Tutaj Mirek zgłasza się.
Mirosław Solarek. Panie trenerze, gratuluję tego zwycięstwa na własnym terenie. Ja chciałbym zapytać po gwizdku końcowym z trybuny zielonej, z tak zwanego młynu, skandowanie nazwiska trenera, duże wsparcie, jak pan to ocenia?
Ci, co mnie znają, wiedzą, że jest to dla mnie najcenniejsze, co mogę dostać od kibiców. Wsparcie, jakie ja dostaję, ale wsparcie, jakie dostaje ta drużyna od samego początku, kiedy ja tu przyszedłem, jest niewiarygodne. Dlatego my, wychodząc na boisko, chcemy im się odpłacać za to, że są z nami, chcemy im pokazywać tą taką charakterną Lechię, o którą na pewno im wszystkim, wszystkim chodzi. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy budowali ten zespół, wspólnie będziemy budowali ten klub i będziemy wszyscy szczęśliwi, bo o to w tym wszystkim chodzi. Mamy momenty słabsze, mamy momenty gorsze, ale pracujemy nad tym, żebyśmy finalnie wszyscy byli docenieni jako klub, jako zespół, jako drużyna. I myślę, że na samym końcu ja się cieszę, że też doceniają moją skromną osobę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Już chyba nie widzę. Zauważę tylko, że odkąd Mirek zgolił brodę, to mamy już 2 zwycięstwa. Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia na kolejnym meczu.
Do zobaczenia.